Jak widzicie, George Sikalafon normalnie jak piesek, nie? Tak się u- ułożył tu na tej sofie, na tej rogówce. George'uś. A Rubcio tu leży. A zobaczcie, co Marzena. Marzena nurkuje pod szafką. Masakra, po prostu masakra.
Witajcie w nowym vlogu.
Mm, powitanie jak nie wiem co.
Myślałam, że do tego nie dojdzie, ale jednak zmywarkę trzeba wymienić.
Widzicie to?
Marek po prostu, <clears throat> wiecie, wiązankę różną puszczał, bo musiał on zdemontować yy, zmywarkę.
Ale tutaj widzę już parę.
A to wcale nie było takie proste, bo
No bo słuchajcie, u nas wszystko jest, yy, że tak powiem, tu na tym mieszkaniu jest po prostu metoda upychologii i już mi ciśnienie podnosi się, ale dobra, damy radę, bo tak.
na upych.
Wąż zasilający wodę z tej zmywarki przechodzi tu pod szafką, a tutaj za tymi szufladami jest yy, kranik.
No.
A odpływ znowu jest tu.
Yy, tak, odpływik jest tam.
A tu widzicie, jaki jest bałagan.
A tu jest straszny bałagan, bo wiecie, no ja nie wyciągam zmywarki co miesiąc, żeby tam za nią myć, nie? Ale musiałam. I właściwie ze sprzętów tu, które w tym mieszkaniu zostały, starych, yy, niewymienionych do tej pory przed przeprowadzką, została tfu tfu tylko lodówka.
No nie, dwa zostały. Bo jeszcze została kuchenka. I słuchajcie, ta kuchenka mikrofalowa jest od początku, jak ta kuchnia tu powstała.
Ale nie, bez kuchenki to ja mogę przeżyć.
Pamiętasz?
Mm.
I ona jeszcze wytrzymuje. Co prawda talerz się już nie kręci, ale bardzo długo, ale ona jako jedyna działa. Czyli widać to, że mar- widać, że marka Whirlpool chyba jest najlepsza, powiem wprost.
Nie wiem.
Nie wiem, znaczy się nie, no po prostu zmywarka, słuchajcie, budzimy się kiedy, bo w sobotę? Nie.
Nie, to było chyba niedawno.
No nie, słuchajcie, budzimy się w, jak, w jakiś tam dzień. Godzina ósma chyba było i nagle zerwanie z łóżka.
Nie, to było wcześniej.
Marzena tu mi się drze, że woda, woda w kuchni. Patrzymy, a tu słuchajcie, pełno wody było. Poprzez noc, no nie wiem, ona niby spuściła wodę ta zmywarka, ale gdzieś tam woda leciała jeszcze. I wiadomo, panele napuchły, wszystko napuchło, no i tyle, nie?
Na szczęście do sąsiada nic nie dotarło.
Znaczy, bo tego nie było jako tako...
Bo tego nie było dużo i to się tak sączyło.
Ona tak sobie kapała przez całą noc, no.
E, aczkolwiek tu już panele się odkształciły.
Nie, pan napuchły, a te białe to już w ogóle.
E, te panele białe to w ogóle jest taka masakra, że one... Dobrze, że mają taki wzór, bo one są już w takim stanie też, że...
Znaczy to są, słuchajcie, tanie, znaczy tanie, no, tanie yy, te z, z Castoramy. Te akurat były drogie, jak kupowaliśmy je i powiem wam, że te są naprawdę odporne na wodę. Te w pokoju też są ok, a to to jest taki papier, masakra niesamowita, dlatego ja już się wyleczyłem z takich tanich rzeczy, nie wiem.
Nie, nie chodzi o to, bo nie, to nie jest reguła, że Marek, co drogie to dobre.
Ale to wszyscy mówią, że jak jest, nie, to jest reguła, nie.
Nie.
Ale słuchajcie, a ja się z tym zgodzę i to jest reguła w przypadku paneli.
Ja się z tym nie zgodzę.
Te wszystkie tanie panele mają ten mankament, że one ładnie wyglądają, ale trochę wody i one po prostu nie wytrzymują.
No dobra, może panele.
No nie ma mocnych.
Także taka robota.
Ale ładna miniaturka będzie.
Tu sprzątamy, tam sprzątamy. Yy, ale to tam wam pokażemy. W ogóle pisaliście też o lampie. Część osób właśnie jest, że ta lampa jest taka inna, taka może nietypowa, a części się z was nie podoba ta lampa.
Ale co zrobimy, to ja wam powiem, nie wiem, bo do tego, do tej decyzji jeszcze daleko. Dobra, Marek, czy ty to coś jeszcze ten?
Czy ja coś ten... Słuchajcie, ja, ja wam powiem tylko jedno, że no to jest ten minus, że tu tak naprawdę remont jak był robiony, to przewidywał wszystko w innym miejscu pierwotnie, a potem się wszystko w czasie, że tak powiem, zmieniało i jakoś takoś nie robiło się generalnego remontu typu, wiecie, kraniki, nie kraniki. Na nowym mieszkaniu jest o tyle dobrze, że tam no wszystko było zaplanowane, gdzie co będzie, aczkolwiek wiecie co, ja powiem wprost, to, to nic nie jest na wieczność, nie? Więc może się okazać, że za ileś tam lat znowu jak coś się pozmienia, jakaś koncepcja, wizja, tu się wst- jakieś szafki wstawi, tam się coś wy- wyciągnie, no i się znowu okaże, że na przykład w szafie będzie kurek, kran jakiś, no ale co zrobisz, nie?
Mm, ja mam tylko nadzieję, że podłączenie nowej zmywarki będzie proste. To jest na, za na zasadzie wkręcenia.
A ja już się obawiam. Bo słuchajcie, tu jest naj-, najgorsze to, że za płytą kartonową gipsową trzeba przeciągnąć i za profilem jeszcze trzeba przeciągnąć ten wąż zasilający. Tu są w ogóle, zobaczcie, ileś tutaj wężyków.
Mhm.
Ciepła, zimna woda i jeszcze do tego, do... O, macie okazję przynajmniej zobaczyć nasz filtr. Tak oto to wygląda tu pod zlewem. Na nowym mieszkaniu też takie coś będzie. Ty właśnie, trzeba to powiedzieć temu stolarzowi.
Właśnie, widzisz, jak to dobrze, że tu się zmywarka zepsuła? O, dobra, biorę się za sprzątanie. Jak jutro przyjdzie zmywarka, to wam pokażemy w pełnej krasie. Dzisiaj pierwszego września, Michasia w szkole. Biurko przygotowane, plecak gotowy, spakowany. Wiadomo, że jeszcze nie ma tutaj podręczników. Przygotowany już aparat, bo dzisiaj zmiana nakładki. A popatrzcie, co ja dzisiaj znalazłam, jak szłam. <laughs> Ze sklepu wracałam rano i znalazłam kasztana. To jest pierwszy mój tegoroczny kasztan. Czy to już zwiastun jesieni nadchodzącej? Nie wiem jak w środku, czy on już jest taki dojrzały, ale zostawię go Michasi na szczęście. Jestem w ogóle ciekawa, jaki będzie miała plan lekcji, bo to też w jakiś sposób nastawia, czy motywuje, czy może demotywuje. Podejrzewam, że będzie troszeczkę wydłużony, bo w piątej klasie dochodzą nowe przedmioty, biologia, geografia, zamiast przyrody, jeszcze jakieś tam lekcje, pewnie nowe przedmioty, coś, coś, jakieś programowanie, nie wiem. I na pewno jeszcze będą dwa dodatkowe zajęcia, dwie dodatkowe godziny z przedmiotów obowiązkowych, jako takie dodatkowe, powiedzmy. No i bardzo jestem ciekawa, jaki będzie miała plan, czy będzie dla niej to na plus, czy na, wiecie, minus, łapka w dół. Ale tak czy siak, ten plan trzeba sobie przyswoić. No i najgorzej jest te pierwsze dni, wiecie, po wakacjach wejść w rytm i <laughs> Zacząć nowy rok szkolny, a potem to już człowiek wchodzi w taką rutynę, taki nawyk, w nawyk wchodzimy. Tak jak mówiłam, jestem ciekawa. Michasi jeszcze nie ma. Dzisiaj wiadomo, pierwszego września to są takie spotkania z wychowawcą w klasach. Natomiast od jutra już plecaczek na plecy i do szkoły. Wszystkim życzę udanego roku szkolnego, rodzicom, uczniom, nauczycielom, wychowawcom, wszystkim, wszystkim. I żeby on był, ten rok był szczęśliwy, stacjonarny, przede wszystkim pełen, pełen wrażeń i sukcesów.
I oto co widać, opakowanie z nowej zmywareczki. No i niczym się nie różni od starej. Co prawda inna marka, inny kolor, ale to i tak nie ma znaczenia, bo idzie do zabudowy, więc teraz będziemy ją ładować do środka. Ale co najlepsze, tamta stara miała elektrozawór. Aha, ta nie, tu jest wąż odpływowy, a ta ma tylko takie cosik. No ale trudno. Nie wiem, na pół roku myślę, że wystarczy, spoko będzie. Tak się prezentuje w środku, no jak zmywarka, jakiś koszyk dziwny. No taki najprostszy model, słuchajcie, żeby było jak najtaniej, ale żeby było przynajmniej coś.
No i właśnie zagościłam w pokoju Michasi. W pokoju, który będzie pokojem Michasi, bo na razie jest w trakcie remontu. Znowu jesteśmy tutaj i po szkole Michasia postanowiła też z nami jechać, ponieważ jeszcze nie ma zadań domowych i ma trochę wolnego. A Michasia pytanie, czy jesteś zadowolona z planu? Czekajcie, zamknę, o, podgląd, bo on jednak kusi, żeby w niego patrzeć. Pytanie do Michasi. Jak pierwszy dzień w szkole?
Znaczy...
Bo dzisiaj właściwie jest pierwszy dzień taki
Tak, dzisiaj było fajnie, najgorzej jest we wtorek, bo aż do piętnastej.
do piętnastej.
Tak.
A dzisiaj miałaś na ósmą już jakieś nowe lekcje? Czy takie? Miałaś biologię, geografię? Coś takiego?
Nie, tylko plastykę, muzykę, matematykę, polski, W D Ż R.
A co? A co jeszcze macie jakieś tam, yy, czekaj, informatyczne takie rzeczy?
Ale to jest podzielone, znaczy jak gdyby informatyka jest podzielona na dwie grupy i angielski.
Aha, z angielskim. A nie macie jeszcze jakiegoś roboty? Nie, jak to się nazywa?
Robotyka.
Macie robotykę?
We wtorek.
Mhm, we wtorki. Bo jeszcze całego planu na Librusie nie mam, ty, także tylko to, co ty masz tam podyktowane.
Tak.
No, a jak było pierwszy dzień? Spoko?
No fajnie było, ale wiecie co znalazłam?
Ale fa... O, co to jest?
Jeszcze z czwartej klasy.
O, notatki, ale czekaj, na jaki to jest przedmiot? O, choroby przenoszone drogą pokarmową, no to to jest ta przyroda, nie?
Tak. Mm.
Salmonelloza, tasiem... tasiemczyca. O. Także zobaczcie, jak się jeszcze ostało. Fajne jest to, że Michasia będziesz miała ten, co to? Basen, nie?
No basen to jest bardzo dziwne.
Bardzo dziwne i dzieci się dziwią i zarazem chyba cieszą, bo w czwartej klasie mieli mm, mieć basen.
Mieliśmy.
No to znaczy mieli, ale wiecie, to zanim tam nie, nie zlockdownowało się wszystko, to był basen o wrzesień, połowa października i potem trochę w czerwcu. Tak naprawdę w końcówce roku. No i no to ja uważam, że jest super, że mają dzieci dodatkowo jeszcze basen w tej piątej klasie. Myślę, że to jest na zasadzie takiej, że im przepadło w tej czwartej, nie z ich winy, no z niczyjej winy, ale że będą mogły z tego basenu korzystać, tym bardziej, że myślę, że to jest też związane z tym, że duże nastawienie teraz się kładzie w edukacji też na wychowanie fizyczne, na, na ten ruch właśnie, na jakieś takie usportowienie dzieci i młodzieży. Także no ja uważam też, że ten basen bardzo na plus. A w jaki dni masz basen? Bo ja nawet nie wiem.
W środę.
A w środy, ale chyba na końcu lekcji?
Zaczniemy w poniedziałek.
Nie wiesz jeszcze?
Tak. Tak.
No, bo, no, bo ten plan dopiero taki nowy.
No.
Także jeszcze raz Tobie życzę udanego roku szkolnego.
Jeszcze tylko jutro i wi- weekend.
Jeszcze tylko jutro i weekend. A wiecie, co my w weekend robimy? Jedziemy na wycieczkę.
Tak.
No, z kim jedziemy? Z Tosią.
Tosią.
No już nie możemy doczekać i to jest właśnie to, o czym wam mówiłam, że nie udał nam się wyjazd pod koniec wakacji, no to teraz na początek.
Pod koniec wakacji.
Pogoda się zrobiła fajna, bo padało, nie?
No ale są chmury już.
Są już chmurki, ale jesteśmy pełne nadziei, że będzie fajnie i uda nam się wyjazd. Dobra, teraz idę do Marka.
Dla chcącego nic trudnego. Chyba pamiętacie temat lampy, a mianowicie tych dwóch lamp świecących. Ta jest jeszcze w stanie y, rozkładu. A tu popatrzcie, co się pojawiło. Taki piękny ring bym to nazwał. Oczywiście w oryginale tego nie było, chociaż myślałem, że jest taki ring. A ja, słuchajcie, zamówiłem sobie pleksy, za chwilę wam pokażę. I tak to pięknie wygląda. I ta żarówka teraz, ona będzie tak no niestety luźno, na takim kabelku. Wiecie, to jest taka metoda na garażowa, ale działa. Chciałem kupić ten mm, gniazda, ale jak się okazuje, nie ma takich niskich, no i tyle, nie? Już kombinowałem różne żarówki tam zamontować. I dużą, i małą, i halogenkę za... nie da się. No, także taki patenciki, słuchajcie, ja powiem, że mnie się ten ring podoba. A Marzence?
Mnie się też podoba. Czyli ona zmienia też kolor, tak?
Tak, ona zmienia kolor, ale z daleka powiem...
A może być...
To?
A może być fioletowy?
Może być jaki chcesz. E, powiem wam, że z daleka mnie się bardzo podoba i tak to naprawdę wyglądało w katalogu, że tak to światło się pięknie rozchodziło w takiej formie, a w rzeczywistości dziurowo. No nie wiem.
No właśnie.
Coś było niedorobionego chyba.
Albo myśmy sobie to tak, wiesz, wyobrazili bardziej z katalogu.
Mhm, wyobraźnia. A ja wam pokażę, co kupiłem. No kosztowało mnie to z przesyłką sto czterdzieści złotych, ale się mówi trudno. To jest oklejone akurat folią. To jest pleksi, wycięte takie okręgi. Bo kupiłem jeszcze, o, tu wersję y, mlecznego, ale wydaje mi się, że satynowa będzie lepsza, bo jak się ściągnie tą folię, to jest przejrzyste.
A jaka ta jest tu zamontowana?
Y, sat, satynowa, ona jest bardziej przejrzysta, ale wiecie co?
No to będzie lepsza.
Przesyłka kosztowała czterdzieści złotych, niecałe, a wy, Zrobienie tego też ponad czterdzieści złotych, więc stwierdziłem, że lepiej kupić więcej i mieć święty spokój. A Marzenka coś chciała jeszcze dodać?
Nie no, ja tylko potwierdzę, że mnie się też podoba właśnie ta wersja.
Ale mi się bardziej ta podoba.
Ta? No ta się widzom nie podoba, a babci, babcia, babcia była się zachwycona, bo to jest jej klimat.
Ale niektórym widzom się podoba, także no.
Tak? A czy ona mnie się też podoba, nie powiem, ale mnie tu jakoś, słuchajcie, razi, nie wiem, może to się zmieni.
A mnie się nie podoba i nie pasuje mi tu i jakoś nie jestem przekonana, ale
A to są wszystkie kształty.
Tak?
na razie zostawiamy, niech sobie wisi, może efekt końcowy ją jakoś tam uwydatni.
Dobra, a ja słuchajcie, że wam się pochwalę. Pochwalę się wam moim dziełem.
A, w łazience.
No, a jeszcze jedna rzecz, zanim o moim dziele, słuchajcie.
Yy, no, yy, szyba.
Tak, słuchajcie, dzisiaj przyszła szyba do kabiny, druga część, z wszystkimi elementami, ale niestety koszt kabiny oczywiście wzrósł prawie że dwukrotnie, no, szlag by to trafił. Dobra, bez, bez komentarza.
Ale Marek, powiem ci, awaria twojego światełka.
Jaka awaria? O, chyba coś się stało.
O.
Tu coś chyba połączenie.
Właśnie to już zauważyłam przed chwilą.
Tu się coś stało.
Takie disco się robi, nie?
Tutaj styku chyba nie ma. Trzeba to za chwilę sprawdzić.
Dobra, potem to, jutro to zrobimy.
Dobra, ja to sprawdzę. Ale pokażę wam tam moje dzieło. Tak to już wygląda. Tu jeszcze trzeba założyć oczywiście ten kloszcz, jak się to nazywa, taki paseczek. Tak to się prezentuje. To mnie drażni. Albo coś szlakiem trafił. Na całe szczęście, nie wiem, czy jeszcze jest tyle taśmy.
Nie, ona chyba gdzieś tam nie styka, bo co jakiś czas, wiesz, tak, takie ma błyski.
Styku nie ma.
No, spokojnie, Marek już, wiecie, nerwowy, już, już, już.
Ja już mi się rozbierać robił. Dobra, słuchajcie, na wszelki wypadek, no tu jest cała rozdzielka. O, do bezpieczeństwa ja to wyłączę.
Mamy prysznic, może.
Uważaj, woda.
Wiem, że woda. Możemy teraz śmiało się prysznicować, uwaga.
Tylko dobrze skieruj to.
Oczywiście, że to jeszcze nie jest wszystko i ta deszczownica.
Na razie tylko jedna działa.
Deszczownica, ale ogólnie prysznic mamy, także uwaga, puszczam. Ej, nie działa!
No bo trzeba sobie tu wyregulować y, ilość wody, która ma lecieć. Tu.
Gdzie?
No, poprzekręć tym, śmiało.
Boże, jakie to strojni.
Ach, to ty tak to zapodałeś.
A teraz są brzydkie te
No.
Aha.
kafelki.
Pierwsza kąpiel.
Także pierwsza kąpiel, mamy prysznic. Aaaa!
Ale teraz są brzydkie te kafelki.
I...
Brzydkie?
No, jak te...
Nie, właśnie mokre ładnie wyglądają.
Właśnie brzydkie.
No właśnie, mokre jeszcze w miarę wyglądają, ale suche...
Widzę, że Marzena jeszcze nie kuma, o co chodzi do końca w tej baterii. Kręci czym się da.
Nie, tutaj kręcę, ustawiam sobie temperaturę, bo widzę trzydzieści osiem.
Tak.
No i tutaj o, oczywiście do, dochodzę do prysznica, tu pewnie deszczownica gdzieś.
Tu będzie, jak widać, było. Tak, dwa te będą wyjścia.
Aha, z deszczownicy dwa, dwie strugi.
No jestem ciekaw, jak to będzie działało.
Tam disco trwa. Vloga?
Jeszcze jedna rzecz.
Jeszcze!
Odpływ, słuchajcie, jest zrobiony już. Także popatrzcie, ile tu się dzieje. A, i fugi wymienione. Tego chyba nie widzieliście.
Yy, nie wiem, yy, szczerze powiem.
Tak się prezentują. Słuchajcie, wszystkie były wyrwane i zrobione.
Mm.
No, ja jestem zadowolony, dumny oczywiście, bo wiadomo, e, trzeba być dumnym z siebie, jak się coś zrobiło. Nie no, żartuję oczywiście.
No to dziękujemy Wam, kochani, za oglądanie vloga. Dajcie łapkę w górę, widzimy się w następnym odcinku. To na razie, pa!